Свої сорок моєстец до чого я вам зараз розкажу вот тише творажіння замість чобочи насіння малексідай чи всю душу Хайда пише призведу. Dzisiaj jesteśmy tutaj, żeby apelować do świata w ich imieniu o pomoc. Kiedy wojna się zaczęła, byliśmy tutaj, w centrum Warszawy, byliśmy w Brukseli, byliśmy w Waszyngtonie, wychodziliśmy we wszystkich stolicach na świecie i prosiliśmy, nie opuśćcie Ukrainy. Idzie 30 tysięcy osób,